Witajcie, tu RenjiPlayGames, a jest ze mną...
Naprawdę to on jest, yy, to powinno być na odwrót, ale jestem Wolokacpi.
Tak, i to będzie na jego koncie. I...
No na grany!
I ja gram. Ja...
Ja będę grał w symulator męża, a to jest symulator żony.
O, jestem dobrą żoną, cześć. Mam różową twarz.
Nie wiem dlaczego.
Masz coś gada. Y, dam mu piwko, bo jestem przecież idealną żoną. Mm, o.
Kis, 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 kis.
Mm. Nie pykaj, stara świnio. Zrobimy mu dobre? Dobre mu robimy. Wow, zielone korniszonki. Masz tu korniszona. A w ścianę walnąłem z talerzem, przepraszam. I co, dobre? Smakują ci? Smakują ci? Smakują? To ja idę pozmywać talerze. Dog robi lepsze. Tu psa gówno smakuje lepiej niż moje żarcie? Co, jadłeś? No, to, to, to masz piwko jeszcze. Tutaj mocnego fulla. Masz mocny full. Oj, co ja zrobiłem? O, jestem dobry.
On jest kwadratowy, normalnie Minecraft.
No, Minecraft. Ej, ludzie, wiecie co? Po co jest? Po co jest?
Ale na przykład jakby się zmywarka zepsuła.
No tak, racja, racja. Ciekawe, czy da się z mikrofalówką. Mikrofalówce piec. O, nie da. Idę pranie, idę pranie, idę pranie, idę pranie.
Popcorn bym chciałem.
Jestem dobrą żoną. Mua.
Wiem, że mnie nie kochasz.
Możemy w każdej chwili stąd wyjść. Idę sobie tu. Składam pranie, bo jestem dobrą żonką.
To jest kobieta! Wy! W swoim naturalnym środowisku.
Akcji. Tak. Dwie pralki.
A, i ludzie. Cieszcie się, że przekładasz? Po co komu przekładać ubrania? Ona jest chyba...
Bo już są tak? Otwieramy dwie pralki, bo jedna zepsuła.
Ale jakby się jedna zepsuła.
A to to, to mnie nic nie obchodzi. Możemy rachunki spłacać? Nie, nie. Nie możemy. A! Boże, co to? To chyba...
Slenderman!
Slenderman. Dobra. Teraz.
Ale nie, nie jestem...
Tak. O, stoi na śmietniku.
Jesteś mocarna.
O! O.
Nie wyjdź po prostu kocie. Wiesz, co to będzie.
No. Hmm. Myję się, będę się mył. A, już się umyłem. O! Nie patrzcie! Ja jednak podwójcie tym okiem.
Nie patrzy tu okiem. Otworzył oko szeroko, oczy, ale patrzysz na swoje ciało.
Idę do sypialni. O! Na, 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 na. Ty, co to pistolet? LOL. Ale je, jeszcze, jeszcze jestem dobrym mężem. Już mnie nie kocha?
Skończy!
Oż ty, ja ci pokażę. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Slenderman!
Ja ci pokażę. Ja się dla ciebie starałem. Byłam dobrą żoną. Byłam dobrą żoną. Ale ty, ty mnie musiałeś. Ej, po co nam ta Taki mały telewizor, skoro Amerykanie mają takie wielkie.
Ej, dobra.
O, ty lol. Co? Teraz ci... I tak się kończy ten odcinek. Żegnajcie!
Żegnaj!